Dzień dobry na kanale Forest Cleaning. Dzisiaj jest trochę inny format filmu, ponieważ ostatnio w komentarzach napisał do nas e, widz, czy byśmy przypadkiem nie znaleźli jego telefonu. Dlatego dzisiaj postanowiliśmy z panem Obełtem zmierzyć się z tym wyzwaniem. Także idziemy na miejsce, w którym prawdopodobnie został zagubiony ten telefon. No i co? Spróbujemy poszukać. Czy pan Łobełt ma coś do dodania?
Witamy na kanale Forest Cleaning.
No właśnie, bo tego zapomnieliśmy. Tam mamy wykrywacz.
No właśnie.
Także idziemy sobie, zobaczymy, czy się znajdzie. Jesteśmy już na miejscu, jak mi przynajmniej mapka pokazuje. Także za chwilę gdzieś się tutaj rozłożymy, wyciągniemy nasz sprzęt, no i będziemy chodzić. Ale są plusy i minusy. Minusem jest to, że e, była ścinana trawa, bo kolega mówił, że tutaj była duża trawa, ale widzę, że cięli ją jakoś jakiś czas temu, co może ułatwić nam poszukiwania i znalezienie, ale mogą być też minusy, że już ktoś to znalazł. No i nic, no będzie trzeba poszukać, posprawdzać, zobaczymy co i jak. Szukamy tego telefonu na razie tylko i wyłącznie na zasadzie, że bez wykrywacza. Próbuję tutaj poodgarniać tak nogą, zobaczyć, czy coś jest, przynajmniej wygląda na jakiś telefon, czy jest to jakoś przykryte, albo wyczuć go po prostu jakoś, jakimś cudem. Nie wiem, no. Trawa niby jest skoszona, ale jest jednak e, niepozbierana. O, surowce finansowe przy okazji też są, elegancko. Także poszperamy, zobaczymy. No nie no, pewnie gdzieś tu może leżeć, no ale już trochę czasu minęło, od kiedy go zgubił nasz widz, także będzie, będzie prawdopodobnie ciężko go znaleźć. No ale spróbujemy. No telefonu na razie nie znaleźliśmy, ale mamy jakieś mieciuszki, to też weźmiemy, wyrzucimy, czemu by nie. Telefonu nie mamy, ale znaleźliśmy papierosa elektronicznego, elektrycznego, także bierzemy go. No niestety na pierwszy rzut oka nie widać żadnego telefonu. Śmieci jest trochę. Możliwe, że ktoś go wziął po prostu, jak już tutaj kosili. Ewentualnie gdzieś tutaj się może znajdywać. Nie wiem, może... Nie wiem, szukamy dalej. Przejdziemy jeszcze ten teren tutaj i będziemy grzebać, szukać. Dobrze, wyciągnęliśmy mocną artylerię, ale musimy ustawić go na słabą czułość. I damy sobie na... Głośniej będzie trzeba dodać sobie.
Tak dodamy. Yy, I co myśmy tu jeszcze potrzebowali? Potrzebujemy tutaj ustawić sobie na all metal i sprawdzimy. Dobra. Będzie taki trochę pierdzielnik. Niestety po sygnale będzie cięż... ciężko będzie sprawdzić, co to jest. Niestety, dobra, trochę cisz, przyciszymy, bo trochę za głośno. Dobra, będzie. Wystarczy. Niestety myślałem, że to będzie już telefon, ale to jest tylko i wyłącznie puszka. Zostawiamy ją na razie. A, albo aż puszka. Zawsze coś. Niestety kolejny fałszywy alarm.
Wystarczy.
Jest jakiś sygnał, zobaczymy, co to jest. A niestety puszka znowu.
Aż puszka!
Albo jak pan Łobot mówi, aż puszka. Niestety, idziemy dalej. No i chodzimy, chodzimy, ale no oprócz wiele il- dużej ilości puszek, znaczy surowców finansowych w postaci grzybków leśnych, nic na razie nie wychodzi. Telefonu żadnego nie widzimy, nie mamy. No może też coś tu jest. Sprawdzimy. No, ale to raczej też puszka będzie jakaś. No, raczej tak. Puszka, niestety. Aj. Niedobrze. Nie za fajnie. Pan Łobot tam zbiera surowce finansowe i śmieciuszki, bo w ramach naszej głównej inicjatywy na tym kanale jest zbieranie e, odpadów. Także no, stwierdzimy, że posprzątamy ten teren. No ale niestety jeszcze telefonu nie znaleźliśmy. Stwierdziliśmy, że przejdziemy jeszcze trochę dalej, bo dzwoniłem do naszego widza, kolegi. E, zapytałem się, czy jest możliwość, żeby gdzieś dalej to zgubił. Także zobaczymy, czy coś jeszcze wyjdzie trochę dalej, albo się zapytamy gdzieś tutaj, czy ktoś nie znalazł. No i zobaczymy, jak to będzie. Może wyjdzie, może nie, jeszcze nic nie jest przesądzone. Ale surowców finansowych jest to strasznie dużo. Pan Łobełt niesie zasoby finansowe już elegancko, jaki ucieszony. O rany, rany. Zaraz jaki szczęśliwy pan Łobełt przyszedł. Tutaj to nie będzie, obszedłem. Tutaj jeszcze surowce finansowe. Jak tam, panie Łowy? Ojej, jeju, znalazł surowce finansowe. O rany, rany. A co pan to tam mamy jeszcze? O rany, rany, ile tu surowców finansowych pan uzbierał?
I prawie woreczek śmieci.
Aj, jeszcze to zapakujemy. Prawie cały woreczek śmieci. Jeszcze pewnie coś tutaj wyjdzie, bo przynajmniej widzę po drodze. Także za chwilkę to wyniesiemy. Jeszcze drugi pewnie się uzbiera. Będzie elegancko. Ale dużo popierdółek jakichś takich foliowych tutaj leży. To też posprzątamy, to czemu by nie? Może naszym głównym celem jest odnalezienie tego telefonu, ale posprzątać też możemy. Za piękna czapeczka, panie Łobełcie. O rany, rany, klubowa. No niestety do woreczka. Ja mam takie rzeczy. Pan Łobełt ma trzy woreczki śmieci i jeden woreczek surowców finansowych. Pan Łobełt poszedł drugą stroną jeszcze się przejść.
A my idziemy jeszcze kawałeczek w tamtym kierunku, zobaczyć, czy może tu gdzieś coś będzie leżało. Ewentualnie może się kogoś zapytać, czy coś. Zobaczymy. Może uda nam się znaleźć. Może się uda nam jeszcze coś posprzątać. Tak, o, tutaj jest śmieciuszek, to zaraz go weźmiemy. I tam coś jeszcze leży, jakiś oczy. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, no to weźmiemy, żeby się nie marnowało. I myk, i myk. I pyk. Pyk. Co my tu jeszcze mamy? I tutaj pyk. Pan Łobełt teraz ma laskę podróżnika. O, i miedzionkę bardzo ładną. Elegancko. Panie Łobełt, pan się postarał dzisiaj. A telefonu nie było.
Niestety nie.
O, szkoda.
Ale to mam fajny pręt.
To sobie weź, będziesz miał laskę do podpierania. Dobrze, idziemy, drużyna. Idziemy cały czas tą drogą, ale niestety oprócz takich śmieci po telefonie, to tutaj na razie telefonu nie znaleźliśmy. Mamy trochę surowców finansowych, no niestety na razie Na dzisiaj niestety to już koniec.
Kicha.
Przeszukaliśmy cały teren, zapytaliśmy się jeszcze tutaj na B P, w K F C i w Żabce, czy ktoś nie znalazł tego telefonu, e, bo są jakieś pewne szanse, że mogły się gdzieś tutaj one e, znaleźć. Ktoś mógł znaleźć, przynieść tutaj, albo ktoś z pracowników znaleźć, ale niestety no nic nie ma. No i niestety nasza pierwsza akcja szukania jakichś rzeczy zagubionych niestety nie udała się, ale trochę posprzątaliśmy terenu, trochę surowców finansowych też wyszło. Pan Obełt ma coś do powiedzenia?
Nie.
Pan Obełt szczęśliwy, bo miedziuchy trochę znalazł. Tak. To jego największa wartość. Niestety pręcia, pręciora został przy śmietniku, także ja nie jestem zadowolony z tego powodu, ale pan Obełt mówi, że ma sprawne dwie nogi, także trzecia mu jest niepotrzebna. No, także zgadza się ze mną, co ja tutaj powiedziałem. Chociaż jest bardzo nieśmiały, ale kiwa głową czasem.
Czasem.
No, także, no niech mi będzie.
Niech ci będzie.
Także na dzisiaj to będzie już koniec. Jeżeli wam się podoba to, co robimy, to dajcie łapkę w górę lub w dół, według waszej subiektywnej opinii. No i do przyszłości.
Do przyszłości.
Ach, i na koniec taka piękna Wisła. Rany, rany ściku, jak to pięknie.
Dziękuję.
No i pan Obełt.